Zaczynamy węglowodory. Najpierw um, o tym, co to są węglowodory. No tak sama nazwa mówi, węglowodory, czyli są to um, takie związki chemiczne, które zawierają tylko i wyłącznie węgiel i wodór. Tak, węglowodory, czyli tylko węgiel i wodór i żadnych innych pierwiastków w składzie e, tych, e, tych cząsteczek węglowodorów nie będzie. Jeżeli chodzi o to, jak, na jakie grupy dzielą się te węglowodory, to w zależności od tego, czy w tym węglowodorze występują wiązania pojedyncze, czy są podwójne, czy potrójne, dzieli się na takie, dzielą się na takie trzy grupy: alkany, alkeny i alkiny. Alkany mają same wiązania pojedyncze. Alkeny mają co najmniej jedno wiązanie podwójne, a alkiny mają co najmniej jedno wiązanie potrójne. I najpierw sobie powiemy o szeregu homologicznym alkanów. Alkany, też się mówi o nich, że to są węglowodory nasycone. Nasycone, czyli nasycone to są takie, które zawierają wiązania pojedyncze, a te, które zawierają chociaż jedno wiązanie wielokrotne, są węglowodorami nienasyconymi, czyli i alkany, i alkeny, i alkiny są węglowodorami nienasyconymi. I teraz o tym szeregu homologicznych alkanów. Skoro każdy alkan składa się tylko z węgla i wodoru, no to sobie napiszemy po kolei. No pierwszym przedstawicielem jest taki alkan, który ma jeden węgiel. I tu musimy po kolei znać te nazwy. Mamy tak metan, etan, propan, butan, pentan, później jest heksan, oktan, nonan i dekan. Czyli jeżeli jest pierwszy, to znaczy, że zawiera jeden węgiel, drugi, dwa węgle, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i tak do dziesięciu. Do tylu trzeba znać, bo są też dalej o, o większej ilości atomów węgla w cząsteczce. I teraz jak chcemy narysować wzór strukturalny metanu na przykład, który ma jeden węgiel, no to węgiel jest czterowartościowy, czyli zawsze ma cztery wiązania, czyli musimy mu narysować te cztery wiązania, no i one się muszą z czymś łączyć. No to wiadomo, że z wodorami, no bo przecież, no bo przecież um, Nie ma innych już pierwiastków, tak, w węglowodorach. Później jak mamy etan, no to rysujemy sobie dwa węgle. Każdy węgiel musi mieć cztery wiązania i dorysowujemy sobie w ten sposób. Ten schemat możecie sobie cały uzupełnić, ja tylko niektóre tutaj narysuję, bo nie ma potrzeby, wydaje mi się, rysowania wszystkich, bo to jest na takiej samej zasadzie. Na przykład jakby był pentan, to miałby pięć węgli i jak narysujemy tak, to to jest coś takiego jak szkielet węglowy. Jeżeli rysujemy węglowodory na, na podstawie właśnie szkieletu węglowego, to tylko rysujemy, czy są pojedyncze, czy podwójne wiązania i zamiast um, tych, um, zamiast tych właśnie wodorów piszemy tylko kreski. No i tu jeszcze te wodory musimy dopisać. Czyli tu mamy jeszcze wodory. No i to jest wzór strukturalny. Jeżeli piszemy wzór półstrukturalny, to wtedy łączymy węgle i ich wodory jakby w taką jedną grupę. Czyli tutaj wzór um, półstrukturalny etanu to będzie C H dwa, C H dwa w ten sposób. Tutaj eta metanu, no to C H cztery, a pentanu, no to bierzemy te węgle i wodory w grupy, czyli będzie C H trzy, C H dwa. Jeżeli jest więcej tych grup C H dwa, musiałabym dopisać C H dwa, C H dwa, C H dwa, to wtedy biorę sobie po prostu w nawias i piszę tutaj trójkę, że takie są trzy i na końcu jeszcze będzie C H trzy. W ten sposób. No i to jest wzór półstrukturalny i jest jeszcze wzór sumaryczny. Oczywiście, gdzie łącznie piszemy, ile tu występuje w tych wszystkich związkach węgli i wodorów. No to metan to będzie C H cztery, to akurat wzór półstrukturalny jest też sumarycznym. Tutaj piszemy sobie C dwa H cztery, tutaj piszemy sobie C trzy H, tu mamy sześć i trzy jest dziewięć, tu będzie dwanaście. I na podstawie tych wzorów sumarycznych można sobie ustalić wzór, wzór taki ogólny dla alkanów, bo on jest w takiej postaci C N H dwa N plus dwa, bo tutaj się to wszędzie zawsze sprawdza, bo jak chcemy tak szybko ustalić wzór sumaryczny bez rysowania tego półstrukturalnego czy, suma, czy strukturalnego, no to tutaj mamy jedynkę, więc jak chcemy mieć ilość wodorów, no to mnożymy razy dwa plus dwa, to mamy cztery. Jak mamy C dwa H cztery, no to mnożymy tą dwójkę razy dwa, to mamy cztery, plus dwa jest sześć, a właśnie, bo tu zrobiłam błąd. Tak, więc tu będzie C dwa H sześć A, a tu też zrobiłam błąd. Jeju, co to jest? Tu ma być trzy przecież. Tak jest, teraz się wszystko zgadza. Jak robię jakiś błąd, to z reguły to i tak zaraz wychodzi. Widać to, bo coś się nie zgadza. Dobra, no i dalej mamy C trzy H dwanaście, czyli tu razy dwa. Mm. A, też zrobiłam błąd. No pewnie, przecież tu jest pięć węgli. Tak, C pięć przecież jest w pentanie, pięć węgli i teraz razy dwa plus dwa to idealnie nam właśnie wychodzi teraz dwanaście. I jeżeli chodzi jeszcze o te zapisy, to jest coś takiego też potrzebne, jak rzędowość atomów węgla, bo często się tego używa, jak na przykład piszemy reakcje różnych alkanów, to często jest potrzebne, bo jak chcemy wiedzieć, czy coś się przyłączy do jakiegoś węgla, czy nie, to czasami na przykład im wyższa rzędowość, tym szybciej się coś przyłącza. No trzeba operować czymś takim jak rzędowość. Rzędowość atomów węgla to jest z iloma innymi węglami jest dany węgiel związany, czyli metan na przykład ma rzędowość zerową, no bo nie jest związany z żadnym węglem, tak? Ten węgiel na przykład jest pierwszorzędowy, bo jest związany tylko z jednym innym węgiel, ten, ten tak samo. Jak mamy na przykład tutaj ten węgiel, no to on jest związany z dwoma innymi węglami, czyli on jest drugorzędowym atomem węgla. Także to jest w ten sposób. I jeszcze musimy wiedzieć, o co chodzi z szeregiem homologicznym alkanów. Szereg homologiczny to chodzi o to, że każdy kolejny przedstawiciel, który się różni jednym atomem węgla, różni się o grupę C H dwa. Czyli każdy ma o grupę C H dwa więcej. Czy tak jak mamy na przykład metan i chcemy mieć wzór następnego, no to musimy dodać jeden węgiel i dwa wodory, tak? I jak na przykład chcielibyśmy mieć propan, no to wtedy dodajemy go jeden węgiel i dwa wodory. I też to się zgadza z tym wzorem, bo trzy razy dwa plus dwa jest osiem, więc o to chodzi w tym szeregu homologicznym, że każdy kolejny przedstawiciel różni się o grupę C H dwa i że te wzory są wszystkie tak właśnie ze sobą powiązane.